Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie w filmiku z cyklu Wybierz kartę. Tematem dzisiejszego rozkładu będzie pytanie zadane przez panią Anię i brzmi ono następująco. Czy on, ona wykona pierwszy ruch? No więc moi kochani, teoretycznie wiecie, to jest odpowiedź typu tak, nie, ale ja takich odpowiedzi nigdy nie udzielam i nie lubię udzielać. Zawsze sobie to jakoś rozbudowujemy, no i dzisiaj nie będzie inaczej. Idziemy tym samym jakby torem, tak? Moi kochani, talia numer 1, talia numer 2, talia numer 3. Oczywiście wszystkie one zostały przetasowane już pod to właśnie pytanie. No i za chwileczkę zaczniemy sobie czytać i szukać odpowiedzi na to właśnie pytanie. Panią Anię oczywiście serdecznie pozdrawiam i dziękuję jeszcze raz za to pytanie. Moi kochani, a Wam wszystkim serdecznie dziękuję za wsparcie kanału, za udział, za to, że tu jesteście, że komentujecie, lajkujecie. No i zachęcam oczywiście do tej działalności, aktywności i również do subskrypcji, kto jeszcze tego nie uczynił. A więc kochani, dziękuję i bierzemy się do działania. Dwójka i trójka idą na bok. Rozpoczynamy od talii numer 1. Czy on, ona wykona pierwszy ruch? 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 Rycerz mieczy. Rycerz mieczy. No to jest na pewno ktoś, kto mknie do przodu, natomiast jak szybko się pojawia, tak szybko znika, tak? Rycerz mieczy. Więc bardzo możliwe, że... No zaraz zobaczymy, co tu dalej wynika z tych kart. Czy on, ona wykona pierwszy ruch? Moi kochani, można sądzić, że tak, że ten pierwszy ruch tutaj rzeczywiście zostanie wykonany, natomiast cały układ mówiłby o takiej sytuacji, kiedy no ten rycerz mieczy to jest właśnie ktoś, kto pojawia się i znika, tak? Czyli nawet jeżeli ten pierwszy ruch wykona, to chyba nic z tego wiele nie wyniknie, tak? Ponieważ pokazuje się tutaj osoba, która jest dość mocno skoncentrowana na własnym ego, nawet bym powiedziała, tak? Czyli ktoś taki, który patrzy na wszystko przez pryzmat swojego czubka nosa, jak ja to mówię. Interesuje go tylko tyle, żeby dostać to, czego chce. I w zasadzie nawet można powiedzieć manipuluje pewnymi sytuacjami tak, aby jakby efekt tych zabiegów był taki, jakiego on czy ona oczekują, tak? Czyli to jest takie właśnie działanie poprzez swoje ego. O to tylko się martwi, tak? Żeby było tak, jak ja chcę. Nie bardzo jest zainteresowany czy zainteresowana tą drugą stroną, to co ta druga strona czuje, myśli, czego oczekuje. Jest skupiony tylko i wyłącznie na sobie.
Jeżeli chcielibyście mimo wszystko gdzieś tam tej relacji próbować ją budować, no to karty radzą, aby po prostu robić to bardzo powoli, czyli w trójce monet to jest budowanie relacji tak naprawdę krok po kroku i w takiej, można powiedzieć, przyjaźni na początku, kiedy nie pozwalacie na to, aby ten związek, czy ta relacja, cokolwiek, jak to nazwać na początku, żeby szybko przechodził na jakieś wyższe pułapy. A może Was to kusić, ponieważ będzie tak w tym mieczu to wszystko dzieje się szybko, a Wy powinniście tutaj to jakby stopować, tak? Więc myślę, że fajnie byłoby, jeżeli pomimo tego, że te karty raczej pokazują właśnie taką osobę, jeżeli ten ktoś jednak by chciał coś budować, to żeby to się działo bardzo powoli i żeby czynami niejako mogła ta osoba pokazać tobie, że jest to jakieś sensowne i że coś z tego może wyniknąć. No to wtedy ewentualnie jakby zgadzacie się na ten ciąg dalszy i na wchodzenie na wyższe pułapy. Ale no tak patrząc na te karty, to obawiam się, że nie, że to jest ktoś, kto tylko właśnie będzie skoncentrowany czy skoncentrowana na sobie, na własnym ego i według takich właśnie pobudek będzie działać. No więc tak, ale na pytanie, moi kochani, czy wykona pierwszy krok, pierwszy ruch, takie było pytanie, no to tak, można powiedzieć, że wykona. Talia numer 2, kochani, a więc dwójeczka. Czy on, ona wykona pierwszy ruch? Czy on, ona wykona pierwszy ruch? Czy on, ona wykona pierwszy ruch? Siódemka buław. Kapłanka. Dwójka pucharów. Piątka pucharów. I wisielec. No jeszcze ten wisielec jakby, ale w sumie, no tutaj raczej nie. Powiedziałabym, że tutaj nie będzie tego pierwszego ruchu, czy tego, tak, no pierwszego ruchu, tak pytanie brzmi. Ale co tutaj się pokazuje, moi kochani? Możecie tutaj mieć do czynienia z osobą, która jest w jakimś związku. Może nie jesteście tego świadomi. Ta dwójka pucharów na negatywie, no będzie ewidentnie o tym mówić, że jest tu jakiś związek, który nie został jeszcze zakończony. Owszem, ta osoba może być, nazwijmy to, gotowa na zdradę, o, tak bym powiedziała, czyli gdzieś poniekąd chce wyjść z tego związku, ale nie robi tutaj nic takiego, zatrzymana jest w tym związku, a mimo wszystko szuka a no, nazwijmy to atrakcji gdzieś poza swoją relacją. Więc bardzo możliwe, że o to tutaj chodzi. Nie zrobi pierwszego kroku, może się rozgląda, może zwraca, skoro przyciągnęła waszą uwagę, wasz wzrok, no to widocznie taką energią gdzieś tam emanuje, ale to jest osoba, która bardzo możliwe, że ukrywa jakiś swój związek, nie wychodzi z tego związku i tutaj też tego pierwszego ruchu nie wykonuje. I nawet jeżeli jest tutaj jakieś takie rozczarowanie, być może sytuacją, w jakiej się znajduje, to mimo wszystko nie ma tej gotowości jeszcze, nie ma takiego przekonania i gotowości, chyba najbardziej chodzi o to słowo, nie ma gotowości w tej osobie, aby zakończyć tą wcześniejszą swoją relację. Ta relacja, mimo tego, że kuleje, mimo tego, że nie jest jakaś może doskonała, a wręcz można powiedzieć, że jest trudna, przynosi rozczarowanie i smutek, to jednak no, nie chyli się jeszcze ku upadkowi, o w ten sposób. I nie chce ta osoba tutaj wykonać pierwszego kroku, wręcz przeciwnie, broni się, wręcz będzie uniemożliwiać tak jakby zbliżenie się do siebie, dojście do siebie i kontakt ze sobą w bardzo taki, można powiedzieć, jednoznaczny sposób. A więc tak, nie. Tu mamy odpowiedź nie. No i kochani, pozostała nam talia numer 3. No i to samo pytanie dla osób, które wybrały sobie talię numer 3. Czy on, ona wykona pierwszy ruch? Czy on, ona wykona pierwszy ruch? Czy on, ona wykona pierwszy ruch? Gwiazda. No, pięknie. As mieczy. Dwójka pucharów w tym samym miejscu, co w grupie drugiej. Więc tu, moi kochani, też może być jakiś związek ukrywany, nie do końca jeszcze zamknięty. Okej, ale tutaj jest to zamknięcie już możliwe i pokazane. Dobra. No, troszkę podobnie. To znaczy tak, no nie, dobra, zmieszałam teraz wszystko, bo ta karta mi zasugerowała, że na tej samej pozycji. Moi kochani, tutaj tak, pierwszy krok, pierwszy ruch, tak, jest tutaj pokazany. To może być w ogóle ktoś, no jakieś takie przyciąganie między wami może być, taką otworzycie, albo ta osoba w was otworzy taką dużą nadzieję, albo wy w tej osobie jakąś taką nadzieję otwieracie. Tylko, moi kochani, tutaj też jest sytuacja taka, że możliwy jest jakiś jeszcze niezakończony związek, albo przynajmniej jakieś takie jeszcze emocjonalne uwikłanie w czymś. Mimo ciężaru, który niesie za sobą ta sytuacja, Być może jeszcze coś nie zostało tak naprawdę domknięte. Może jest niby odcięte, niby zamknięte, ale jeszcze jakieś połączenia energetyczne są, które nie pozwalają tak naprawdę iść do przodu. I aby tutaj rzeczywiście mogło coś więcej się zacząć dziać i wydarzać, to, moi drodzy, trzeba by było no, na pewno stanąć w prawdzie, porozmawiać o tym, powiedzieć wprost, a może to z waszej strony też jakaś sytuacja jeszcze jest niezamknięta, bo to może być z dwóch stron, bo ruch z tej strony jest, natomiast czy wy jesteście wolni, czy wy nie jesteście w jakimś jeszcze związku, który nie został tak do końca jeszcze zamknięty i odcięty. Bywa i tak. No w jedną i w drugą stronę to może oczywiście być, bo to są przecież czytania ogólne, pamiętajcie, moi kochani, o tym. Jest pokazane, owszem, możliwość odcięcia, możliwość zamknięcia, możliwość pozostawienia sytuacji, która jest trudna, problemowa, ciężka, niesie za sobą masę właśnie jakichś takich niedogodności. Można z niej wyjść, można z niej wyjść nawet, można powiedzieć, w taki sprytny sposób, kiedy przygotowujemy sobie to wyjście i w pewnym momencie jesteśmy na to dopiero gotowi i podejmujemy tą decyzję i to robimy i następuje to odcięcie, rzeczywiście odejście. Ale no, musi to rzeczywiście zostać dokonane, tak, żeby to się dokonało i wtedy będzie możliwy ten ruch do przodu. Natomiast pierwszy krok ze strony tej osoby, tak, moi kochani, jak najbardziej w grupie numer 3 może zostać wykonany pierwszy ruch. Dobrze, to tyle. Króciutkie czytanie, ale pytanie też w zasadzie proste. Życzę Wam cudownego dnia, no i słyszymy się już niebawem.